Hay recuerdos que se envuelven en lágrimas junto al miedo de volver. Sentido al hablar, con solo escucharte y con solo mirarte, el amor vuelve a empezar. Eres luz, que puede tocar este corazón. No hay nadie más que tú, y enciendes estrellas en mi interior. Y Igreish

Na koniec spotkałem Rafaela, nauczyciela Marichui. Dwie kawy. Mam nadzieję, że go nie pobiłeś. To nie w moim stylu. Zdarza mi się stracić cierpliwość, ale nie uciekam się do przemocy. Wiem. Teraz rozumiem, dlaczego Marichui zakochała się w nim. Jak to? To chłopak o czystym sercu. Niewinny i dobry. Cechuje go wielka wrażliwość, tak jak Mariciuj. Co chcesz zrobić? Mariciuj chyba już mnie nie kocha. Ale zoperuję ją, licząc, że mi przebaczy. Zobaczysz. Wszystko będzie w porządku. Bueno. Jeśli jesteś pewna, że z tatą i mamą wszystko jest w porządku, to obiecaj, że nic złego się nie stanie. Obiecuję. Twój tata ma wstrzargane nerwy. Chorował. Ale wszystko będzie dobrze. Obiecuję. Uśmiechnij się tak jak tylko ty potrafisz to, O właśnie. właśnie. tak. Tak, inspektorze, słucham. Poważnie? Jak najbardziej. Amador Robles jest tutaj i za chwilę będę go przesłuchiwał. Bardzo dziękuję. Pozostaniemy w kontakcie. Wprowadzić go. Uważaj, durniu. Jestem inwalidą. Teraz wyśpiewasz mi wszystko. I nie kłamasz, bo inaczej pakujesz się w kłopoty. Rozwiejesz wszystkie moje wątpliwości. Absolutnie wszystkie. Mam dość Twoich rozkazów i arbitralnych decyzji, które podejmujesz, nie pytając nikogo o zdanie. Co się stało? Nie życzę sobie tutaj nikogo z rodziny San Romanów. Wuju, Rosio i ja chodzimy ze sobą. Spotykajcie się poza domem. Inaczej będę zmuszony prosić, żebyś się wyprowadził. I już dobrze. Czego się boisz? Nie zjemy cię, bo jesteś niestrawny. Nie mam powodu się bać. Zadam ci parę pytań i radzę mówić prawdę. Nie poczęstujecie mnie kawą, kanapkami? Słuchaj-no. Nie jesteś u cioci na imienia. Składasz zeznania na komisariacie. Liczy pan na przyjacielską pogawędkę?

Proszę mnie puścić. Obaj tracimy czas, a jesteśmy zajętymi ludźmi. Nie mam nic wspólnego z postrzeleniem Mariciu. Wiem, że nie ty naładowałeś rewolwer. Przyznała się do tego Estefania Rojas. I zapłaciła za to. Proszę się ode mnie odczepić. Chodzi o inną sprawę. Facet zwany Piranią powiedział, że zleciłeś mu porwanie syna Marii de Jesus Velarde. I co ty na to, Robles? Jak się masz, Balbino? Dawno cię nie widziałam. Od wyjazdu Juana Miguela. Chyba pamiętasz, że jestem jego przyjaciółką? Nie wiem. Wiesz, nie odbiera komórki, a mam mu coś ważnego do powiedzenia, dlatego tu jestem. Powiedz mu, że przyszłam. Co robisz w moim domu? Chyba źle słyszę. Szkoda, że Juan Miguel jest psychologiem i okulistą, a nie laryngologiem. Z tego co wiem, to dom Juana Miguela, nie pani. A może go sprzedał? Nie drażnij mnie, bo przekonasz się, która z nas jest gorszą żmiją. Oszalał pan. Nikomu nie zlecałem porwania. To co cię łączy z tym piranią? Nic. Estefania Rojas powiedziała, że pomagał ci w porwaniu syna Marii de Jesus Velarde z Rancha La Escondida. Stefania kłamała zaślepiona nienawiścią, bo nie broniłem jej, kiedy oskarżono ją o usiłowanie zabójstwa Mariciuj. Stanowczo temu zaprzeczam. Czy macie jakieś dowody? Proszę je pokazać. A co powiesz o porwaniu dziecka i jego matki Beatriz, obecnie żony doktora Garibaya?

Marne to doświadczenie, skoro rozmija się pan z prawdą. Domagam się dowodów. Znajdą się. Po części zresztą przyznałeś się do winy. Teraz wszystkiemu zaprzeczam. Miło było, ale już pójdę, bo mam ważniejsze sprawy na głowie. Nie będę czekał, aż pan wyciągnie królika z tego głupiego kapelusza. Tu nie wolno palić, prawda? Tylko was tu brakowało. Świat jest mały. Znowu Cię spotykam, Juanie Miguelu. Ale tym razem towarzyszy Ci wierny przyjaciel. Skoro Juan Miguel ci nie przylał, to ja to zrobię.